Gross-Rosen. Miejsce przez wielu z nas zapamiętane jako miejsce kaźni, cierpienia i morderczej pracy więźniów. Miejsce martyrologii nie tylko dla narodu polskiego, ale i przedstawicieli innych narodów europejskich. Wieńce, kwiaty i znicze złożono pod mauzoleum pomordowanych na terenie obozu w dniu 9 maja bieżącego roku. W ten symboliczny sposób uhonorowano ofiary obozu koncentracyjnego Gross-Rosen przed rozpoczęciem Biegu Pamięci, czyli ogólnopolskich biegów przełajowych Gross-Rosen 2015. Zgodnie z wieloletnią tradycją przed rozpoczęciem biegów sztafeta uczniów ze szkoły podstawowej w Rogoźnicy przyniosła znicz pamięci, który został zapalony w Rogoźnickim Parku.
Deszcz nam nie przeszkodził wcale. Było bardzo fajnie, nie było za gorąco. No i właśnie nie ślizgaliśmy się na tej trawie.
Nabiegałam cały czas z mamą i no, skakałam trochę, tam ćwiczyłam.
Realia biegu przybliży nam Wiesław Witkowski, zastępca burmistrza Strzegomia.
Pogoda jest dobra, chociaż lekko pada, ale frekwencja naprawdę dopisała, kilkuset biegaczy i uczestników. Można powiedzieć, że od lat jest grupa fanatyków, osób związanych emocjonalnie z tym biegiem. W biegu Open startują już osoby dorosłe. Ja pamiętam już od wielu lat, aktywnie uczestniczą, zawsze się tu dobrze bawią i mam nadzieję, że ta impreza po raz kolejny będzie tą imprezą udaną.
Bieg Pamięci to połączenie rekreacji, wypoczynku na świeżym powietrzu, a przede wszystkim wyrażenie szacunku do przeszłości i pamięci o umęczonych tu więźniach. O popularności tej imprezy świadczy fakt, że w imprezie udział wzięli przedstawiciele władz gminy Strzegom oraz posłanki na Sejm RP.
Dzisiaj wszyscy zgromadzeni biegacze pokazują cząstkę swojego patriotyzmu. I poza tym, że kochają ojczyznę, szanują ojczyznę, to również jest dzisiaj i wysiłek, i jest radość, są emocje. W taki sposób pokazują swoje przywiązanie, swój patriotyzm, ale przy okazji dużo radości, entuzjazmu.
Biegi masowe na stałe wpisały się w kalendarz imprez sportowych gminy Strzegom. Nadmienić należy, że w tegorocznych biegach masowych wzięło udział w sumie 400 biegaczy i biegaczek.
Uważam, że dzieci, które tutaj są, są tak pełne emocji, tak pełne serca, żeby z okazji właśnie tej rocznicy dzisiejszej biegać. Myślę, że nawet pogoda im nie przeszkodzi, będą sami wygrani, nie będzie pokonanych. Także bardzo gratuluję tym dzieciakom, że corocznie włączają się w tą akcję i jest ich coraz to więcej, także bardzo dobrze.
Organizatorzy Biegu Pamięci połączyli edukację historyczną z popularyzacją sportu masowego wśród młodzieży. 29. bieg to tradycja godna dalszej kontynuacji.
I wystartowały chłopcy, sędziowie startowi, proszę czekać na komendę.